Dzisiaj dowiecie się, jak prawidłowo spierdolić robotę. Nie wiem, czy zauważyliście, ale zawsze jak porządny fachowiec przychodzi do klienta, najpierw ocenia robotę poprzednika i najczęściej mówi: O panie, kto to panu tak spierdolił? Znaczy to, że przed nim też robił fachowiec i to porządny. Po to, żebyśmy i my kiedyś tak samo zostali ocenieni, stosujemy metodę tak zwaną ONZ, czyli O jak orżnąć klienta, czyli wiadomo, za robotę zaśpiewać co najmniej dwa razy za dużo. N jak na odpierdol, wiadomo, bo z robotą jest jak z babą. Raz jej zrobić dobrze, to potem zawsze będzie tak chciała. I Z jak zachlać pałę. I to powinno być na miejscu pierwszym, bo jak mówiłem, z robotą jest jak z babą. Po pijaku wszystkie piękne. O, nawet Grażynka.